I witamy ekipę województwa lubelskiego, województwa małopolskiego, województwa zachodniopomorskiego, województwo śląskie, bardzo liczne, województwo pomorskie, jeszcze bardziej liczne, województwo podkarpackie, województwo świętokrzyskie, województwo mazowieckie,
Uwaga, uwaga, uwaga.
wielkopolskie, kujawsko-pomorskie, podlaskie i jako ostatnią ekipa, no przepraszam, jeszcze warmińsko-mazurskie.
Nie, bo to dawali wtedy dla, dla wszystkich, dla wszystkich dyscyplin, nie?
Wszystko. W imieniu organizatorów, dzień dobry oczywiście, witam wszystkich serdecznie na uroczystej ceremonii otwarcia dwudziestej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Letnich, dyscyplina żeglarstwo. Chciałbym przywitać zawodników, trenerów i kierowników ekip, jak również zaproszonych gości w osobie. Pan Marek Rinc, burmistrz miasta Puck, pani Hanna Pruchniewska, przewodnicząca Rady Miasta Puck, pan Arkadiusz Zagrodnik, przedstawiciel Komitetu Organizacyjnego Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, dyrektor Dolnośląskiej Federacji Sportu. Pan Filip Lipski, przedstawiciel Polskiego Związku Żeglarskiego, trener, koordynator do spraw szkolenia. Pan dyrektor MOKSiR Puck, pan Janusz Klimczuk. Chciałbym oczywiście przywitać również komisję sędziowską na czele z panią sędziną główną, panią Barbarą Grabarz.
Jak i zespół protestowy na czele z panem Marianem Krupą.
Jeszcze raz wszystkich bardzo pozdrawiam i serdecznie witam na naszym puckim rynku. Wszystkich sportowców, bo dzięki Wam tu jest, wszyscy jesteśmy. Dziękuję trenerom, sędziom i wszystkim, którzy się przyczynili do tego, że możemy się właśnie w Pucku spotkać, mieć wspaniałe też wspomnienia stąd, że wszyscy potrafimy oprócz zmagań sportowych się też świetnie bawić. Dziękuję Wam za przywiezienie też wspaniałej pogody, bo był taki moment, że może będzie padało. Mam nadzieję, że każdy znajdzie dla siebie coś wspaniałego.
Dziękujemy organizatorom, że właśnie Puck wybrali za miejsce odbywania się dwudziestej Olimpiady Młodzieży, dlatego że jest to tradycyjne miejsce, baza szkoleniowa dla żeglarstwa od lat, zwłaszcza żeglarstwa młodzieżowego, i serdecznie Was tutaj witamy. Mamy nadzieję, że jeszcze do nas wrócicie, niekoniecznie na Olimpiadę. Także zapraszamy w przyszłości również.
Dziękuję bardzo. I o zabranie głosu poprosiłbym pana Arkadiusza Zagrodnika, dyrektora Dolnośląskiej Federacji Sportu.
Szanowni Państwo, w imieniu Marszałka Województwa Dolnośląskiego Cezarego Przybylskiego, województwa, które ma zaszczyt organizować tę olimpiadę, dwudziestą Olimpiadę Młodzieży Dolny Śląsk dwa tysiące czternaście, chciałem serdecznie podziękować władzom Pucka, panu burmistrzowi, pani przewodniczącej Rady Miejskiej, panu Januszowi Klimczukowi, szefowi MOKSiR-u, którzy odpowiadają za organizację zawodów i po pierwszej części mogę powiedzieć, że było świetnie, w drugiej będzie tak samo doskonale. Przypominam, że olimpiada to rywalizacja województw. Dla tych, którzy się nie orientują, mamy bardzo wyrównaną walkę o pierwsze miejsce, mazowieckie i wielkopolskie, kilkanaście punktów różnicy. Będziecie się ścigali, myślę, do ostatniego wyścigu, do ostatnich, do ostatnich porywów wiatru. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. W tej chwili odbędzie się ceremonia wciągnięcia bandery narodowej i odegrania hymnu państwowego. Proszę o wystąpienie pocztu sztandarowego.
Obecnie w olimpijskim dorobku biało-czerwonych mamy już dwieście dziewięćdziesiąt jeden medali, w tym siedemdziesiąt złotych, osiemdziesiąt dziewięć srebrnych i sto trzydzieści dwa brązowe. Liczymy, że po letnich igrzyskach w Rio de Janeiro za dwa lata będzie ich jeszcze więcej. Wszystkim nam marzą się zwycięstwa, medale i rekordy. Droga do nich prowadzi przez lata solidnego treningu, a na sukces zawodnika czy drużyny składa się także wysiłek trenerów, opiekunów medycznych, psychologów, wszystkich osób pracujących na rzecz sportu. Jak zawsze w kwietniu, w Dniach Olimpijczyka, oddajemy hołd ich ciężkiej pracy, ale też zachęcamy dzieci i młodzież, aby także podążali sportowym szlakiem. Ten rozpoczyna się na podwórkach i boiskach szkolnych, bo często już tam ujawniają się talenty przyszłych mistrzów. Wierzymy, że nauczycieli, trenerów i rodziców wspomogą samorządy wszystkich szczebli oraz życzliwi sponsorzy, stwarzając młodym Polkom i Polakom jak najlepsze warunki do uprawiania sportu. Nie każdy musi być mistrzem, każdy za to powinien być człowiekiem zdrowym i sprawnym, a to może mu zapewnić ruch i sportowy, wolny od nałogów styl życia. To nasza wspólna sprawa. Podpisał Polski Komitet Olimpijski, Warszawa, kwiecień dwa tysiące czternastego.
Dbać o dobre imię reprezentanta swojego województwa i godnie je reprezentować. Respektować zasady obowiązujące w sporcie. Przestrzegać zasad szlachetnej rywalizacji i zawsze postępować zgodnie z duchem fair play w, każdej, w każdym czasie i miejscu. Wszystkie dążenia, umiejętności, talent i siły woli poświęcić osiągnięciu najlepszego wyniku sportowego bez żadnego dopingu. Mając świadomość trudu przygotowania olimpiady i odpowiedzialności za właściwy jej przebieg, ślubujemy wziąć udział w olimpiadzie w duchu walki dla zaszczytu swojego województwa i chwały sportu, przestrzegać zasad koleżeńskich i odpowiedzialności za powierzony sprzęt i miejsce pobytu w czasie olimpiady, wykonywać polecenia trenerów, sędziów i organiza- organizatorów. Ślubujemy.
Dziękuję. I poprosiłbym teraz o odczytanie przyrzeczenia sędziów.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w imieniu całej komisji. W imieniu wszystkich sędziów uczestniczących w zawodach finałowych dwudziestej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Letnich Dolny Śląsk dwa tysiące czternaście Uhonorowani zaszczytem sędziowania finałów przyrzekamy dołożyć wszelkich starań, aby wiernie strzegąc regulaminu wszystkich konkurencji, stworzyć jak najlepszą atmosferę rywalizacji. W imieniu wszystkich sędziów i organizatorów ślubuję całkowitą bezstronność, respektowanie obowiązujących reguł dla dobrego imienia sportu. Niech zwyciężą najlepsi, niech triumfuje fair play. Przyrzekamy.
Dziękuję. I już teraz jesteśmy na zakończeniu otwarcia. Poprosiłbym o oficjalne otwarcie zawodów delegata Polskiego Związku Żeglarskiego, pana Filipa Bibkiewicza.
Życzę wszystkim zawodnikom, trenerom, komisji sędziowskiej i organizatorom udanych regat. Drugą część Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Letnich Dolny Śląsk dwa tysiące czternaście w konkurencjach Optymist i Laser ogłaszam za otwartą.
Dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim za przybycie na uroczystość otwarcia, zawodnikom, trenerom, kierownikom ekip, zaproszonym gościom. Życzę wszystkim sukcesów i jak najlepszych wyników sportowych. Dziękuję bardzo.
No to jest dużo na
Nie wiem, jedyny wyraz, który się często używa.